Witajcie bardzo serdecznie na trzecim odcinku mojego poradnika. Ja jestem Krzysztof DiabloS i dzisiaj porozmawiamy sobie w końcu o podstawach gry na linii A D Carry. Yy, czyli co będziemy tam tworzyć, tam pierwszy poziom, zachowanie przed spawnem minionów, może jeszcze jakieś wymiany i takie, takie rzeczy ogólnie. No. Żeby nie przedłużać wstępu, po prostu przejdziemy do gry. Dobra, jesteśmy już w grze, także możemy zaczynać. Przede wszystkim y, ustawienie początkowe twoje, jeśli nie, nie robicie czegoś konkretnego teamem, a na solo queue nie robicie nic konkretnego teamem, co się dzieje? Dobra. To y, stajemy gdzieś w okolicach tego miejsca, żeby mieć wizję z tej strony, z tej, z góry i, i z boku, żeby nie mogli nas zaskoczyć. Y, wiadomo, minuta pięćdziesiąt cztery, jeśli nasz jungler jest tutaj, zaczyna na redzie, no to trzeba mu pomóc. Eee, coś mi się psuje, lol recorder, ale to nieistotne. No i po prostu schodzimy na linię. Pierwsza akcja, jakaś konkretniejsza, dzieje się w dwa pięćdziesiąt, to już poczekamy. A, pierwszy poziom. Tutaj ogólnie na samym początku, jeśli możemy podzielić to jakby na y, dwa typy, chociaż oba typy opierają się na tym, żeby wbić jak najszybciej drugi poziom, a chodzi dokładnie o granie pasywne i agresywne. Ja w tej grze wybrałem dosyć pasywny tryb z racji tego, że jestem Vayne'ową. Mój pierwszy obrażenia na pierwszym poziomie nie są aż tak wysokie, jakby mogły być. Na przykład Nami i Tristana mają większe. No, o tym trzeba pamiętać jednak. Dlatego zdecydowałem się po prostu bezpiecznie grać i po prostu wbić drugi jak najszybciej, najlepiej szybciej od nich. I co nam się zresztą udało i od razu wyszliśmy na przód, żeby ich zonować, żeby nim odciąć ich od farmy, odciąć od expa. Teraz wykonałem leciutki poke z racji tego, że już mogłem. Tristana nie, mogłem, nie odpowiedziałem w żaden sposób, dzięki czemu ja na tym miałem czysty zysk. O, teraz na przykład yy, Tristana wykonała na mnie skillshot i jeden autoatak, przez co straciłem sto H P, sto życia, ale i w-, dlatego bardzo istotne jest yy, posiadanie run na lifesteal, ponieważ no jednak y, takie, taki poke cały, ciągły y, powoduje dużą utratę życia, a my chcemy utrzymać jak najwyższy poziom, żeby ewentualny gank nas nie zabił. Tak, zatrzymałem akurat w momencie, kiedy y, z nami trafiła bańką Thresha, który ma bardzo mało życia i jakby Tristana wskoczyła w Thresha, to najprawdopodobniej by go zabiła, jednakże moja postawa stania przy nim i nie, uniemożliwienia jej wskoczenia była na tyle dobra, że zaniechała tego pomysłu. Być może to było zbyt ryzykowne, żeby wskoczyć, no ale uważam, że mogłaby to zrobić, dlatego postanowiłem go chronić. No i ogólnie Thresh, zadaniem Thresha jest y, pozwolić mi farmić bez żadnych y, problemów, co właściwie robię. Y, tutaj zaraz, aha, zaraz będzie ciekawa rzecz. Tutaj właśnie najważniejszą rzeczą praktycznie jest ob-, y, spowodować, żeby jak najwięcej minionów rozwaliło się o turret, przez co przeciwny A D Carry nie może ich sfarmić, nie może zdobyć złota. Nie ma złota, nie ma itemów, wygrywasz grę, no ty masz przewagę. Co do expa to już aż tak istotne nie jest, szczególnie, że nic nie możemy za bardzo zrobić, jak stoją pod turetem dwa na dwa, za duży, za dużo utility mają i strasznie kiepsko to wyglądało. Ale teraz bardzo ciekawą rzecz zrobię. Spójrzcie. Zatrzymuję miniony i czekam, aż wojownicy przejdą naprzód. Robię to dlatego, żeby sfrizować linię, co zresztą nie wiem w sumie, już teraz nie pamiętam, czy mi się udało, ale zaraz zobaczymy. Ale za to mamy gank. Tu właściwie ja nie miałem żadnego udziału w tym, w tym killu, ja go to po prostu sobie dobiłem. E, Thresh rzucił latarnię, tutaj bardzo widać, że przeciwny support nie postawił warda w ogóle jeszcze. Tristan, i nawet nie próbowaliśmy zabić Tristanę, tylko fokus poszedł na nami, z racji tego, że ona nie miała żadnej ucieczki, prócz flasha, który był aktywny, ale nie zdążyła go użyć i dostała hakiem Thresha i w tym momencie łańcuch, y, <laughs> łańcuch C C, chain C C dostała i cztery sekundy, nie, mniej, z trzy sekundy snara miała i nie mogła się ruszać. No, stun snare, stun połączony ze snarem. W każdym razie <clears throat> to nam, to mi dało łatwego fraga, teraz mam dosyć mocną przewagę. No i sobie dalej farmię. Najważniejsze to jest farmić, po prostu trzeba farmić, non-stop farmić. Jak jest możliwość, farmić. Jest poke na przemian z farmą. Znowu społkowałem Tristanę, podeszła sama. Sa- podejść samemu do minionów na dwóch przeciwników to jest bardzo głupi pomysł, który zresztą bardzo często robię, grając solo queue. Po prostu y, ciężko mi przeżyć stratę jakiegoś miniona. I ona się przez to musiała cofnąć i straciła ich siedem. Ja się recalluję teraz, ponieważ y, jest to spowodowane tym, że oni się cofnęli, oni będą mieć przewagę itemów, a ja mam pieniądze, a nie mam tych przedmiotów, które mi będą potrzebne do dalszej dominacji linii, dlatego postanowiłem się cofnąć, mimo że to nie jest najlepsza pora. Teraz dlaczego to nie jest najlepsza pora? Otóż, co, jak wiemy, co trzy fale creepów, y, idzie Siege Minion Gdzieś ta taczka z tyłu, yy, która jest, no powiem wam, całkiem odporna na obrażenia, szczególnie w początkowej fazie gry. Yy, I spuszowanie tego wave'a z tym Siege Minionem trwa tak z dziesięć sekund dłużej, przez co zwykle nowa fala zdąży podejść gdzieś w to miejsce. Jeśli podejdzie gdzieś w to miejsce, to wtedy turet zwykle nie sięga, no co prawda zwykle to nie zawsze, ale zwykle nie sięga i mamy jeszcze trochę czasu dodatkowego na dojście na linię, a w tych początkowych fazach, gdzie nie mamy butów, to właśnie przyjście na linię trwa gdzieś z trzydzieści sekund, może nie całe trzydzieści sekund. Tak, teraz wracając na linię, widzę, że im się puszuje to pod turetem, dlatego ja postanowiłem zrobić golemki, co zresztą jest bardzo istotne, jeśli jesteśmy na niebieskiej stronie. I za każdym możliwym razem, o ile, znaczy no oczywiście jeśli to jest możliwe, idziemy robić golemki. Daje nam to dużą przewagę w doświadczeniu i w złocie. Koniec końców. I teraz bardzo ważna rzecz kolejna. Z moim itemem na lifesteal, który daje mi dwanaście procent i moimi runami, które dają mi cztery procent, mam szesnaście procent lifesteala, dzięki czemu mogę robić te golemki i nie bać się, że stracę życie. Gdzie jakbym kupił na przykład B F-a, to już bym nie był, nie, nie mógł yy, czuć się tak komfortowo. No i zresztą nie miałem pieniędzy na B F-a wtedy. Ale i bardzo ważne jest, yy, jeśli to jest możliwe, jeśli, jeśli nie mamy heala na linii, a na przykład tutaj Thresh nie ma, nie jest healerem, to lepiej kupić coś z lifestealem niż yy, same obrażenia. No jeśli mamy na przykład Nami, Sonę, to i nie przegrywamy linii, jest remis albo wygrywamy, to wtedy warto, yy, znaczy warto, można pokusić się o czystego B F-a, który daje ci duży boost do A D. No zależy też oczywiście kim gramy, no ale w przypadku Vayne akurat i tak bym wziął Cutlassa. Bilgewater Cutlass. No i gramy dalej. Yy, następna akcja będzie w sześć czterdzieści. Proszę bardzo. Wracamy kamerą. I yy, wiemy na przykład w tym momencie, że... A co tu się stało? Aha. Yy, nie wiem właściwie. Zaatakowaliśmy, po prostu zaatakowaliśmy ich, co spowodowało, o, wzięcie w killa. To, to mamy przewagę, możemy zaryzykować. I o tym bardziej, że oni stracą na tym jeszcze bardziej. Wiedzieliśmy, że jungler nie przyjdzie, bo był na midzie. Dlatego mogliśmy się pokusić o atak. Byliśmy dwa na dwa, poziomem byliśmy do przodu, z złotem byliśmy do przodu, no to nic tylko atakować, co wykonaliśmy. Killa wziął Thresh. W tamtym momencie, wiecie, to może się wydawać, o, zabrałeś killa A D, jesteś słaby.
Jest słaby i nie jest słaby jednocześnie, bo jednak gdyby nie ten Thresh, to tego killa bym nie miał, więc to nie jest tak bardzo istotne, kto tego fraga weźmie na, na tej linii. Dopiero problem się robi, kiedy ty jako A D masz na przykład pięć asyst, a twój support ma pięć killi. To już wtedy zaczyna być problem, ale jeśli wymieniać tak, rozkładacie kille porówno, to jest, to jest okej, to, to naprawdę nie robi problemu, a dzięki temu twój support jest jeszcze bardziej użyteczny z czasem, a ty jako A D i tak się grubo farmisz yy, dzięki temu, że gościu właśnie nie może podejść. Tu był znowu poke w stronę Tristany. Yy, no i mam bezpieczną farmę, mogę się wyleczyć właśnie dzięki temu itemowi. Gank, jakikolwiek gank nic by nie przyniósł. Kolejna próba zabicia Tristany przez Thresha i ona musiała flashnąć, bo znowu chciała podejść. Tylko znowu robi ten sam błąd, że chce podejść do minionów, jak jest sama. Co jest bardzo nierozsądne. I nie dość, że traci złoto w postaci tych minionów, to nie cofa się do bazy, yy, przez co no, traci czas tak naprawdę. Mogłaby cofnąć się do bazy po na przykład, ma sześćset golda, mogłaby iść po Vampiric Sceptera, ale nie cofnęła się. Musi czekać na nami, tak czy siak. Ja sobie puszuję spokojnie. O, i teraz y, widzimy, że Jarvan nadchodzi i będzie, będą robić gank. No bo graliśmy agresywnie, no to wiadomo, że w końcu musi pokazać się gank. Trzeba być zawsze przygotowany na gank. Ja mam pełne życie, Thresh ma połowę życia, więc będą fokusować Thresha, prawie na pewno. Takie jest założenie. Tym bardziej, że on... On, no... Ja mam na przykład Tumbla, dzięki czemu sobie mogę odskoczyć. Nami zrobiła już inicjację. My w tego Thresh, y, Jarvana nie widzieliśmy. Zresztą chyba mogę nawet pokazać to, że nie widzieliśmy. Nie red, blue. O, nie widzieliśmy. Bardzo dobra pozycja yy, Jarvana. Engage nami, który nie wyszedł. Jarvan wszedł, no ale nic się nie stało, dlatego... Yy, bo ponieważ bardzo dobrze jakby... Czy może inaczej, to nie tyle, że my bardzo dobrze przeczytaliśmy przeciwnika, tylko o tyle on yy, bardzo niepewnie wszedł. Co spowodowało tym, że po prostu sobie odeszliśmy i, i tyle. I tyle z tego wyszło. No i wracamy do farmienia. Wie, wiemy, że on musi, że jeśli by przyszedł ponownie, to przyszedłby z linii, z, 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 no z tego miejsca ogólnie, przeskoczyłby sztandarem. Yy, ale mamy warda, więc możemy być spokojni o to. No i ja w sobie farmię. Yy, teraz czas mija, osiem czterdzieści, następna sytuacja. Trochę pominie. O, golemki. Znowu golemki robię. Pusznąłem linię, idę robić golemki. Nie ma co na siłę puszować, szczególnie w tak niebezpiecznym miejscu jak to, ponieważ Jarvan jednak mógł wrócić, jednak mógł czekać w tych krzakach na nas. To by było bardzo niekorzystne yy, dla mojej osoby i gdyby tam był, straciłbym bardzo dużo. Tristana wróciłaby do gry i może byśmy nawet mogli przegrać linię przez to.
Lepiej bezpiecznie się cofnąć na golemy, bardziej, że mój jungler był w bazie i nie przejmował, nie przejmuje się tym ba-, za bardzo, a, y, golemki zawsze stają ogromną przewagę <clears throat> na linii. Idziemy dalej. Następna sytuacja jest w dziewięć pięćdziesiąt, trochę przyspieszymy. Nic się nie dzieje. dziewięć pięćdziesiąt i jest. Nadchodzi dziewięć pięćdziesiąt. Co my tu mamy? Yy, pewnie znowu się będę recallował. Nie, ponownie idę na golemki. Znowu pusznąłem, znowu idę na golemki, bo mogę. Tym bardziej, że właściwie to po prostu poszedłem na golemki. Nic specjalnego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem po co znowu to zaznaczyłem. O, teraz, o, ważna rzecz. Jest dziesiąta minuta, dziesięć dwadzieścia dokładnie. I teraz spójrzmy na C S-y. Ja mam dziewięćdziesiąt, bo zrobiłem trzy razy golemki, to już mam załóżmy osiemdziesiąt cztery. osiemdziesiąt cztery C S-y z linii zdjąłem. Y, To jest sporo, można więcej, ale to już jest dobry wynik. To już można spokojnie podciągnąć pod dobry wynik. Y, Tym bardziej, że Tristana ma tych y, creep score'ów pięćdziesiąt siedem, co jest wynikiem bardzo słabym. Naprawdę trzeba by pokusić się o trening lekki. E, Spowodowane to jest tym, że my wygramy, my, po prostu ta agresja, którą wykonywaliśmy na początku gry i ten gank, który dał nam killa, tak mocno nam ustawił linię, że mogłem sobie spokojnie farmić, miałem prawie wszystkie C S-y, niemalże wszystkie C S-y z linii. Tristana miała kiepski dostęp do nich i strasznie dużo traciła na tym. I teraz ponownie gank będzie, z tego co pamiętam, a nie, jednak się cofnęli. Cofnęli się, ponieważ ja tutaj lekko sfrizowałem, chociaż tak naprawdę to się tak nie skończy freezem, tylko po prostu puszujemy. Ale tu nic się dalej nie działo, jedziemy dalej. jedenaście pięćdziesiąt. <clears throat> Jesteśmy. Stoję pod turetem. O! Nie mam supporta, stoję pod turetem. Ja mam dużą przewagę nad przeciwnikiem. On mnie nie może zdejmować. Nie może mnie zdejmować. W takiej otwartej walce przegram na pewno, ale po dłuższej bitwie może coś mi się uda wyciągnąć. W każdym razie ja sobie po prostu farmię. Widzę, że mój support dalej jest w bazie. No to co? Czekam na push linii, przecież nie będę wojował jeden na dwa, idę na golemki. Zrobię sobie golemki sam, mogę, bo mam już yy, Blade'a, który daje mi piętnaście procent lifesteala i tam pasyw, który leczy mnie. Dodatkowo yy, mam cztery procent run na lifesteal, no to już spokojnie, naprawdę i szybko robię golemki. I znowu ściągam farmę pod turetem, nie ma co ryzykować, czekam na Thresha i sobie farmię.
Tak, to jest to najważniejsza rzecz. Teraz tu już się z tych, w tym miejscu wszystko się wydarzyło, co się wydarzyło. Tam nic konkretnego się nie dzieje odnośnie linii. Następna sytuacja, szesnasta minuta. Ponownie będę... O, Thresh się cofa. Powiedział mi, że się cofa, żebym grał bezpiecznie. Ja spoko, spoko. Yy, no i co? Przeciwnik nie wie, że się Thresh cofa, czyli myśli, że jest w krzakach, dlatego oni grają bezpiecznie cały czas. Ja sobie farmię. Biorę sobie tę linię, bo w-, przez te parę sekund, yy, na pewno się nie skumają, że on już cofnął. Musiałaby rzucić tam warda, to jest dlatego bardzo ważne jest, yy, mieć wizję w drugich krzakach przeciwnika. Ja biorę po prostu falę, sam ich zonuję, no i się cofam robić ponownie golemki, ponieważ i tak muszę czekać na Thresha, a golemki są, y, podniesione, że tak powiem, i mogę je zrobić. Mogę je zrobić, mam kolejne dwa C S-y do przodu, trochę złota, tam niecałe sto. I to nam praktycznie... No i już mam prawie sześćdziesiąt creepów do przodu. Nie ma, nie ma w ogóle mowy, żebym w tym momencie przegrał, yy, linię. Jeśli chodzi o dwa na dwa, gdybym jakoś overextendził i dał się gankować, to tak, owszem. E, tutaj zaraz będziemy mieć ponowny gank od strony Jarvana, już idzie zresztą do nas, Thresh nie ma w tym momencie haka, przez co mogliby zainicjować, ale tego nie robią, czekają aż Jarvan dojdzie. I teraz tutaj powiem wam, że zrobiłem bardzo kiepską rzecz, ale zaraz do tego dojdziemy. O, jest. Ponownie chcemy zainicjować, Thresh ma już wszystkie swoje skille, nami weszła, Thresh rzuca haka, wtedy pojawia się Jarvan. Już go widzimy. Leci hak, łapie Tristanę. Yy, tak naprawdę, yy, w tym momencie Thresh powinien... Nie ma flesza, Thresh nie ma flesza, ja nie mam flesza. Yy, u nich wszyscy mają flesze i summonery pozostałe, Smite się nie liczy. O, i Nami robi inicjację, Thresh wlatuje w Tristanę. Ja bez sensu pobiegłem do tyłu, kiedy mogłem obijać ich w tym momencie. Przez te dwie sekundy mogłem ich zadać dwa autoataki, może trzy. Yy, zadałbym jakieś obrażenia, m-, może by to dało killa, tylko że przestraszyłem się, że Jarvan we mnie skoczy, dlatego użyłem teraz Condemna, który wyrzucił Jarvana do tyłu, tylko że to tak naprawdę nic nie dało. Yy, Thresh wszystkich trzech trójkę złapał w swoim ulti, yy, dzięki czemu byli zamknięci w pudełku. Ja musiałem, yy, dobiec, ale miałem spowolnienie od Nami i to chwilę trwało. O, oczywiście tyle co Tumble. E, odpaliłem ulti, zacząłem zadawać obrażenia i teraz Jarvan we mnie wszedł, kiedy nie mogłem uciec. Czyli tu kolejna rzecz, którą spieprzyłem. Zrobiłem tumble do walki, co, czego w ogóle nie można robić, chyba że jest się pewny zwycięstwa, ale nie byliśmy pewni zwycięstwa dwa na trzy. E, Jarvan to wykorzystał i we mnie wskoczył po prostu.
Ja zostałem podrzucony, yy, Nami i Tristana po prostu bili Thresha, bo mogli. Thresh tutaj kiepską latarnię rzucił, która złapała mnie, bo myślał, że sfokusują mnie, ale zbili go dalej. Yy, przez co on nie dostał shielda, właśnie z tego. No i ja biłem najpierw Jarvana, teraz przerzuciłem się na Tristanę, Tristana sobie po prostu wyskoczyła, ja dostałem exhausta i już nie mogłem nic zrobić. I to jest, to jest to. Mogłem to rozegrać znacznie lepiej, może moglibyśmy zabić, gdybym mniej się skupił na Jarvanie, a bardziej na Tristanie. Może lepiej się tego nie dało zrobić, może teraz i tak by padł, to pewnie by padł. To jest tyle, jeśli chodzi o granie podstawy na linii. Tak mi się przynajmniej wydaje. Odcinek wydaje się trochę dłuższy niż zwykle. Też mam taką, takie wrażenie, przynajmniej dużo było opowiadania. Tak naprawdę co grę można by zacząć od nowa wymieniać, bo to nie jest tak, że w jednej grze da się wszystko powiedzieć i też na pewno wszystkiego nie powiedziałem. Teraz niestety odcinek by musiał trwać chyba z godzinę albo więcej, żeby wszystko omówić naprawdę. Dlatego postaram się odpowiadać na komentarzach, możecie się pytać mnie na Ask F M jakieś szczegóły. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało się Wam jeszcze bardziej niż poprzednie odcinki i będziecie subskrybować yy, mój kanał lub kanał Imperium. Jedno z, no, najlepiej oba. Yy, I co, zapraszam do następnych odcinków. No, także siema!